Są walentynki i ja tak sobie myślę, że to powinien być dzień wolny dla każdej osoby, po to, aby spędzić sobie dzień ze sobą samym, na ulubionej randce, ulubionym zajęciu, po prostu poznając siebie i robiąc to, co kochamy. I najlepiej niech taka randka <laughs> będzie raz w tygodniu, bo to jest naprawdę bardzo ważna relacja. Ja jestem Aga i na co dzień zajmuję się rozwojem duchowym i pracą z energią i tego uczę też innych. Generalnie spędzam sobie czas tak, że mam mnóstwo wglądów, mnóstwo filozofuję, a potem wszystkie te informacje channeluję, ściągam i przekazuję dalej, czy to osobom, które się u mnie tego uczą, czy to osobom, które są u mnie na wyrównywaniu energetycznym w czakrach, bo tak też pracuję z ludźmi. Po prostu przekazuję dla Was informacje. A jeżeli chcesz własny channeling, to też mogę to zrobić. No i dlatego właśnie wziął się ten pomysł, żeby walentynki spędzać ze sobą. <laughs> Nawet nie chodzi tutaj o walentynki, tylko żeby mieć swój czas dla siebie i spędzać go ze sobą bez żadnych bodźców zewnętrznych. Ja robię sobie ceremonię i mam pokój, który nazywam jaskinią. Jest tam ciemno, jest świeca, zapalam sobie świecę, odprawiam swoje rytuały i po prostu spędzam czas głęboko ze sobą, czy to medytując, czy to ruszając się intuicyjnie, po prostu eksplorując siebie, swoje ciało, swój umysł, swoją świadomość i wszystko, wszystko to, co można znaleźć w głębi siebie. Gdyby ludzie tylko wiedzieli, jak wiele można się o sobie dowiedzieć i w ogóle dowiedzieć się tak wiele o świecie, poczuć to na własnej skórze i w ogóle rozwiązać swoje problemy, po prostu siedząc ze sobą w pokoju i skupiając się nawet nie w 100, bo to jest ciężko skupić się w 100% na sobie, ale utrzymać to skupienie na wysokim poziomie i to naprawdę zmienia człowieka od wewnątrz, zmienia psychikę, zmienia sposób myślenia, perspektywę, w jaki patrzymy na świat. I dlatego mówiłam o channelingu, że ściągam dla Was informacje, bo w tak głębokim połączeniu ze sobą łączysz się również ze światem i możesz się dowiadywać różnych mechanizmów, które tutaj funkcjonują. Możesz odkryć historię nawet. Dosłownie możesz doświadczyć tak pięknych stanów poszerzonej świadomości, wyższych stanów świadomości. Nikt nie jest w stanie Ci tego opowiedzieć. Ja nie jestem w stanie tego opisać słowami, co się dzieje, kiedy jestem tak głęboko w sobie. Bo to nie jest do wytłumaczenia, no ludzie, to po prostu schodzi do ciebie i momentami mam takie sytuacje, że po prostu siedzę i płaczę ze szczęścia, czasem ze smutku, czasem te przepływy się ze sobą mieszają, bo to jest doświadczenie, które pozwala mi widzieć, czuć więcej, doświadczać tego bardziej.
Doświadczać życia po prostu dużo, dużo bardziej niż w takim normalnym życiu, chociaż uważam, że właśnie to normalne życie to jest to życie w skupieniu, to życie bez bodźców, bez telewizora, bez internetu, po prostu tak bardzo głęboko ze sobą i swoją rodziną. I nie mam nic do internetu, jakby sama nagrywam, nie? No bo chcę Wam przekazać te informacje, chcę Was wciągnąć, wyciągnąć z tego internetu i włożyć z powrotem do świata. I może spotkać się na żywo. <laughs> Tak, generalnie jestem w Gdańsku, więc jeżeli ktoś by chciał przyjść na warsztaty, albo przyjść na ceremonię, albo na Dzień Kobiet, który organizuję, który będzie tak cudowną ceremonią dla kobiet, to do Gdańska zapraszam. Zagłębiając się w siebie, nie potrzebujesz już mieć więcej nauczycieli, nie potrzebujesz mieć więcej takiego wsparcia, które cię po prostu trzyma i sprawia, że ogarniasz, bo to tam znajdujesz odpowiedzi. Więc wsparcie z zewnątrz jest przyspieszeniem, jest fajną wskazówką, jest czymś, po co też żyjemy, ale te główne nauki, które są dla ciebie, to jest twój potencjał do odkrycia i każdy ma swój własny. Każdego będzie nieco inny. To, co ja odkrywam, nie będzie w 100% czymś, czego ty może nie potrzebujesz, ale po co przyszłaś lub przyszedłeś tutaj odkryć. To, co ty robisz i to, czego ty chcesz, to jest coś do dowiedzenia się ze sobą w prywatnych spotkaniach, w czasie dla siebie, w skupieniu dla siebie, w tej obecności. W tej obecności jest wszystko, co potrzebujemy w tym tu i teraz. I ja wiem, że to nie jest zazwyczaj łatwe, bo tam jest też sporo rzeczy, na które bardzo długo nie chcieliśmy patrzeć. Są rzeczy też, których nie rozumiemy i to jest też w porządku, bo to nie musi być od razu tak, że my wszystko wiemy, wszystko rozumiemy i nie zawsze, jakby mam wrażenie, że nigdy nie będzie tak, że w 100% ktokolwiek powie, że on już wszystko o sobie zrozumiał. Bo to jest czasem niewytłumaczalne, dlaczego na przykład ja postępuję w taki sposób, a nie inny. Ale życie też ma na nas takie różne scenariusze. Czyli czasem w moim scenariuszu może być coś tak nielogicznego, a jednak koniecznego do tego, abym na przykład się czegoś nauczyła, albo w jakiś sposób pomyślała, albo Czegoś doświadczyła, po prostu, nie wiem, zawiodła się na przykład. W jakiś sposób to może być dla mnie potrzebne, a niekoniecznie przyjemne. I wszechświat właśnie kieruje nas w kierunku tego, co tak naprawdę nas rozwija, co tak dogłębnie po prostu z nami działa. To nie zawsze jest przyjemne, ale zobacz, ile razy coś, co nie było przyjemne, okazało się czymś najbardziej wartościowym w Twoim życiu. Ile razy coś, co nie było przyjemne, coś, co było trudne, okazało się czymś, po czym najbardziej czułeś w sobie sprawczość, moc, to, że możesz i się nie poddajesz i że jest super i że to o to właśnie Ci chodzi. Albo dowiadujesz się, że czegoś po prostu nie chcesz. I to też jest w porządku, to też jest ważna informacja. Dlatego usiąść ze sobą to jest wielka sztuka, ale nic nie kosztuje i każdy może zacząć robić ją od teraz. Możesz teraz zatrzymać ten filmik, chyba że prowadzisz auto, to nie, ale możesz zatrzymać ten filmik i posiedzieć ze sobą chwilę teraz. Zrób to, zatrzymaj filmik. Mam nadzieję, że wyszło. Także jeżeli patrzymy w siebie i dajemy sobie czas i przestrzeń i nie uciekamy w coś, co odwróci nam tą uwagę od tego, na przykład media, możemy odkryć, co jest tak naprawdę dla nas ważne i na co naprawdę chcemy inwestować swój cenny czas, bo Twój czas to jest waluta ostateczna. To jest coś, czego nie da się odzyskać. To jest coś, co przekuwa uwagę w złoto. Więc jeżeli Ty oddajesz swoją energię, swoją uwagę, swój czas na coś, to to rośnie. Więc musisz mądrze zdecydować, co chcesz, żeby rosło. Moim wyborem jest to, że ja chcę rosnąć, ja chcę się rozszerzać, ja chcę ekspansji mojego życia, chcę, żeby to wszystko ewoluowało i się działo tak, jak czuję w środku. Więc najwięcej mojej uwagi poświęcam na siebie i na swój rozwój. A teraz do Ciebie należy decyzja, co Ty zrobisz ze swoim czasem i uwagą. A jeżeli potrzebujesz pomocy, to ja tutaj jestem i po prostu umów się ze mną. Buziaczki, do następnego. Pa, pa.